Siemaneczko, witam Was w kolejnym już poradniku dotyczącym Autodrive'a. Postanowiłem, że będę dzielił te poradniki na poszczególne prace. Nie będę nagrywał tych poradników w taki sposób, że będę łączył w jednym poradniku parę prac. No i dzisiaj zajmiemy się ustawieniem pracownika do sprzedaży zboża. Pracownik będzie zapętlał tą pracę, dopóki nie wywiezie całego zboża z naszego silosu. Po prostu nie będzie już się mógł uzupełnić. Wtedy stanie w miejscu. Więc nie będziecie musieli go za każdym razem puszczać, a wiecie, że czasami jeżeli macie czegoś dużo do wywiezienia, no to jest męczące, więc jak najbardziej taki poradniczek Wam również się przyda. Jeżeli chodzi o całą podstawę Autodrive'a, no to odnoszę Was do poradnika pierwszego dotyczącego Autodrive'a. Tam nauczyliśmy się wszystkich rzeczy takich podstawowych, czyli robienie skrzyżowań, robienie tych punktów, łączenie ich i tak dalej, więc dzisiaj już nie będę tego wyjaśniał tak szczegółowo. Po prostu dzisiaj będę już objaśniał, co zrobić, żeby właśnie odbierał z tego silosu i wywoził to na skup. Wsiadamy oczywiście do naszego ciągnika. No i nagrywamy mu kurs. Nieważne, czy na początku nagracie kurs na skup, czy najpierw nagracie na silos. Ja zacznę tutaj od silosu. Dzisiaj znajdujemy się na innej mapce, no bo tam po prostu mi nie pasowało parę rzeczy. I tak, odpalamy sobie naszego autodrive'a oczywiście. Ustawimy sobie znowu troszeczkę większy interfejs. Włączamy sobie oczywiście nasz tryb edycji. Nagrywamy mu kurs do silosu. Jeżeli macie silos, który trzeba cofać, no to będzie w innych poradnikach, jak nauczyć się właśnie cofania, się, no w sensie jak cofać na kursie Autodrive. Teraz tak, bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o silosy. Mianowicie jest to taka opcja w Autodrive'ie, że ustawiacie po prostu odległość szukania triggeru, maksymalną odległość od triggeru, 25 metrów. No i tak, jeżeli ustawicie ten punkt wasz przed silosem, no to pracownik tego nie znajdzie. Zawsze musicie ustawić za silosem, nawet aż przyczepą będziecie za silosem całkowicie, czyli na przykład nawet tutaj. Ustawiacie mu wtedy tutaj punkt silos zbożowy, załóżmy, zapisujecie go. No i teraz co? Lecimy sobie po prostu na skup. Tutaj już wam nie będę przeciągał, zrobię timelapse'a i widzimy się, no po prostu już jak będę na skupie. No i tak, w tym momencie mamy nasz skup. No i również robimy taką samą rzecz jak tam, czyli ustawiamy to nawet za skupem, a nie przed. Po prostu pracownik znajdzie, będzie wiedział, że zbliża się do triggeru i te 25 metrów od tego punktu on będzie szukał triggeru. No jeżeli go tutaj znajdzie, no to po prostu się tutaj wysypie. Jeżeli się nie wysypie, no to możecie wtedy tam zwiększyć w tej opcji i dokładnie tutaj możecie zwiększyć tą odległość do 50 metrów lub nawet dalej. Dodajemy sobie punkt skup 1, załóżmy, no i wracamy z powrotem na gospodarstwo.
Dojeżdżamy, no i zamykamy naszą linię, czyli po prostu robicie to w ten sposób, tak jak pokazywałem na pierwszym poradniku. Włączycie sobie to tak. Troszeczkę gafę odpaliłem, bo mogłem nagrać kurs w dwie strony tutaj w tym miejscu, żeby nie było dwóch przejazdów, no ale nagrałem w dwie strony, to nic nie przeszkadza. No i ustawiamy teraz tryb na odbiór i rozładunek. Ładujemy się na silosie zbożowym. Pobieramy pszenicę, tutaj sobie zaznaczacie. Jeżeli chcecie to przewinąć, to oczywiście scrollem. Ja chcę sprzedawać dzisiaj pszenicę, to idzie alfabetycznie oczywiście, więc na P mamy pszenica. No i wysypujemy na skup 1. Jeżeli puścicie pracownika i nie będzie mógł znaleźć kursu, czyli będzie to wyglądało w ten sposób. Aha, teraz akurat znajduję ten kurs, bo dojeżdża do tej linii, no ale po prostu będzie wyskakiwało wam okienko, że nie może dotrzeć do określonego celu, no to znaczy, że zrobiliście coś nie tak. Ja go puszczam. Plandeki automatyczne możecie sobie również wyłączyć tam w opcjach, jeżeli nie chcecie, żeby plandeki wam sam zakładał. No i czasami wiadomo, trzeba poprawić ten kurs, on czasami go skraca. No i później nie może gdzieś tam na zakręcie wyrobić. Ale tak jak widzicie, podjeżdża do naszego silosu. Pobiera zboże, mimo że ten punkt miał o wiele dalej ustawiony, zobaczcie, znaczy o wiele, no nie o wiele, ale załóżmy te 5 metrów dalej miał ustawiony, no to już znalazł trigger i ładuje się. No i w tym momencie rusza. Jeżeli po załadowaniu od silosu, z silosu, po pobraniu zboża z silosu, nie będzie wam chciał dalej znaleźć trasy, no to znaczy, że gdzieś zrobiliście błąd przy trasie do waszego skupu, tak? No i to, co polecałem zrobić w pierwszym poradniku, <laughs> czyli zmniejszyć mu prędkość na zakręcie. W sumie rzeczy będzie to dobre przypomnienie. Zaznaczamy tutaj, zmniejszamy mu prędkość na zakręcie, żeby nie zapieprzał tak, no bo inaczej będzie się wywalał właśnie tak jak w określony sposób. Jeżeli wkurzają was te awaryjne w nich, to również tutaj możecie sobie wyłączyć w ostatnich opcjach. Możecie włączyć mu automatyczne kierunkowskazy, światła ostrzegawcze to są koguty i hazard lights to są awaryjne. Więc zaznaczacie to sobie, no i teraz akurat on chyba używa dalej, ale jak go puściłbym jeszcze raz, no to powinien przestać ich używać. Czekajcie. O, i teraz już ma wyłączone, teraz ma włączone koguty, aczkolwiek w będzie strasznie one wyglądają. No ale w każdym razie już ma powyłączane te awaryjne. No i tak jak widzicie, on sobie sam plandekę ściąga, ja tutaj nic nie muszę robić. No tutaj otworzył go za wcześnie, bo już znalazł chwilę wcześniej trigger do sprzedawania. Samo możecie mu wyłączyć automatyczną stronę rozładunku, żeby sypał wam tylko na tę stronę, na którą wy chcecie. I tak jak widzicie, on znalazł już trigger, w tym momencie wysypuje. No i ta praca będzie mu się zapętlała aż do momentu, gdy nie wywiezie całego zboża, czyli w moim przypadku 200 tysięcy litrów.
No i co? To by było na tyle w tym poradniku. To był akurat dosyć szybki poradnik, bo jest to bardzo proste do zrobienia. Jeżeli macie jakieś pomysły, możecie pisać śmiało. Jeżeli chodzi o autodrive'a, do cosplaya przygotowuję się do poradniku, będę również nagrywał. Ale póki co zajmujemy się tutaj autodrive'em. No i będziemy nagrywać dalsze poradniki. Ja jeszcze planuję tutaj oczywiście teraz nagrać poradnik na przykład z odbiorem, znaczy, żeby pracownik odbierał zboże z kombajnu, który kosi wam na polu i wywoził to na silos. Planuję jeszcze nagrać poradnik, żeby pracownik właśnie odbierał z sieczkarni i wysypywał na silos wasz, no po prostu na kiszonkę. Także tych poradniczków jeszcze troszeczkę będzie, ale jeżeli macie jakieś własne poradniki, jeżeli macie jakieś pomysły na poradniki, to możecie śmiało pisać. Tak samo mogę wam zrobić coś takiego, jak zrobić pracownika, żeby po prostu podjeżdżał z paszowozem wam i za każdym razem po prostu żebyście go załadowali i on jechał sam wysypać do obory. Ale w tym poradniku to było na tyle i pracownik ucieka, ja też uciekam. Jeżeli wam się spodobało i wam pomogłem, to dawajcie znać jakąś łapką lub fajnym komentarzem. Trzymajcie się, do następnego. Na razie, cześć.